Heja, przypominam o jutrzejszym bezpłatnym webinarze, którego tytuł brzmi: Dlaczego pomimo chęci zmiany w życiu zawodowym ty wciąż stoisz w miejscu? Webinar jutro, czyli 16 października 2025 roku o godzinie 18:30. Jeżeli się jeszcze nie zapisałaś, to jest ostatnia szansa. Dla kogo to jest? Dla kobiet, które nie mają pomysłu na siebie, a chcą zmiany w życiu zawodowym, albo mają dużo pomysłów, mają klęskę urodzaju i nie wiedzą, co wybrać, albo mają jakieś obawy i nie mogą ruszyć z miejsca, bądź też nie mają ani pomysłu, a mają obawy. Więc jeżeli kwalifikujesz się <laughs> do którejś z tych kategorii, to zapraszam Cię serdecznie. Porozmawiamy o potencjalnych przyczynach takiego stanu rzeczy, że Ty wciąż stoisz w miejscu. I na koniec przygotowałam dla Was jeszcze niespodziankę. Także jeśli się jeszcze nie zapisałaś, to dawaj link tutaj w opisie filmu, ale też w opisie mojego kanału na YouTubie, bezpłatny webinar. Pozdrawiam i mam nadzieję do zobaczenia.